Young Maga Crazy. Całe życie to jest wrak i tak od lat mówią, że tak trzeba robić strajk. I tak odnalazłem sobie zakopany szlak. Co chciał przekazać, bałem się, że to jest zniszczone życie. A chociaż dograłem się na ficie i tak poprawiłem się na bicie i tak odnalazłem się na szczycie.
No, maga na ficie, wjeżdża na bicie. Ci ochota przekazaniem tej powieści, to razem jest życiem. Życie ma wady i zalety, ale pewne jest jedno. Miłość najważniejszą zaletą, miłość najważniejszą zaletą. To jest pewne, pewne. Nie to kasa, nie to materialistyczne rzeczy, ale miłość. Miłość, miłość. Siedzę tu zawsze, jak Anka w salonie. Przychodzi powiadomienie, widzę tylko: poznałam kogoś, poznałam kogoś. No nie, jak zawsze. I co? Poznać kogoś, a teraz nie grzecznie gadasz? Weź, tak się starałaś, a dzisiaj tak widzisz. Siara, wiesz, 4 lata to nie tak mało, żebyś się tak zachowała. Mała. Jednego dnia mówisz kocham cię, drugiego kocham go. I co? I co? Tak mnie zostawiasz do jakiegoś Kowalskiego? Niemiło. Oj, niemiło. A było tak miło, że aż mi jest miło. Na sercu, na sercu, na sercu. Poznać kogoś, a teraz nie grzecznie gadasz? Weź. Tak się starałaś, a dzisiaj tak widzisz. Siara, siara, wiesz, 4 lata to nie tak mało, żebyś się tak zachowała. Mała. Jednego dnia mówisz kocham cię, drugiego kocham go. Na sercu, na sercu, na sercu, na sercu. Starałaś, a dzisiaj tak widzisz. Siara, siara, wiesz, 4 lata to nie tak mało, żebyś się tak zachowała. Mała. Jednego dnia mówisz kocham cię, drugiego kocham go. Na sercu, na sercu, na sercu. Weź.